Adobe ogłosiło, że w przyszłym tygodniu wycofa popularny plan fotograficzny Lightroom i Photoshop z dwudziestoma gigabajtami przestrzeni dyskowej. Plan ten, ceniony przez fotografów za swoją przystępną cenę oraz dostęp do kluczowych narzędzi do edycji, nie będzie już dostępny dla nowych subskrybentów. Obecni użytkownicy tego planu będą musieli zdecydować, czy przejść na wyższy plan z jednym terabajtem przestrzeni dyskowej, czy poszukać alternatywnego oprogramowania. Plan z jednym terabajtem oferuje znacznie więcej miejsca w chmurze, co jest idealne dla fotografów pracujących z dużymi plikami RAW lub potrzebujących dostępu do swoich bibliotek zdjęć na wielu urządzeniach. Jednak dla tych, którzy nie potrzebują aż tyle miejsca, ta zmiana może wydać się zbędna i skłonić ich do rozważenia innych opcji edycyjnych, takich jak Capture One, Affinity Photo czy Luminar, które często są tańsze, a nawet darmowe. Decyzja Adobe podkreśla dążenie firmy do promowania droższych rozwiązań w zakresie przechowywania danych, ale jednocześnie może sprawić, że niektórzy użytkownicy zaczną kwestionować swoje długoterminowe zaangażowanie w ekosystem Adobe, tak jak ja.